Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w grze Supermarket Simulator. Jesteśmy tutaj w moim sklepie i jak widzicie, towar trzeba rozłożyć, no bo po ostatniej e, gierce no nie siadałam, nie grałam, także trzeba tutaj to poogarniać. E, susu, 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 susu. Aha, czyli susu ja ściągnęłam tutaj, widzicie? No. Ja wiedziałam, że ja coś skramoliłam, czy ja tutaj dawałam? Nie, tu, tu, chwila. Ja jeszcze tak sobie przejrzę, to susu. <laughs> Ale tak, co tutaj było? Dobra. Tu czy tu? Kuźwa, znowu podmieniłam. Podmieniłam. Dobra, nieważne. E, nieważne. Garnie się to. <laughs> W ogóle będę musiała tutaj pozmieniać troszeczkę, wiecie, mleczne rzeczy i tak dalej, i tak dalej, żeby to, to jako tako inaczej wyglądało, bo patrzcie, jak to jest w ogóle pomieszane. Pomieszanie z poplątaniem. Tu mleko, tu mleko. To to tak, tak nie może być. Także ja sobie tutaj to tak powykładam. O, tak, w sensie. Mam nadzieję, że on mi tutaj nic nie wrzuci. Zaczekaj, tak, zaczekaj, tak. Mleko. Mleko było co przy napojach? Może dawałam mleko? Nie pamiętam. Nie pamiętam. Czy w ogóle tutaj nie miałam mleka? A tu było mleko. Dobra. Tak, ja bym ściągnęła tą etykietkę stąd, żeby tu nie było mleko, tu będą, nie wiem, jogurciki, w ogóle to muszę pozmieniać, poukładać na nowo. No ale okej, papiery, sraj taśmy mamy dołożone i pewnie nie mamy miejsca na sraj taśmy. Eee, chwila, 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 tu jest miejsce, okej, a tu kolka. Dobra, lecimy dalej. Pomagam im, no bo wiecie, pomagać sobie trzeba. Um, tu miałam wyłożone, także mleczko idzie tutaj siup do góry. Siup, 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 tu. O. Patrzcie, jak tu i tu mleko. Czyli to miało iść nie tu. Ja cię kręcę. Nie umiem jeszcze tak, wiecie, ideolko tego ogarniać. O, i tak. Mleko na jednej pozycji bym chciała mieć. Chociaż zastanawiam się, no bo to idzie jedno mleko do lodówki, drugie mleko. A dobra, niech tu będzie. Dobra. Ile ja tego mleka kupiłam? <laughs> Teraz się zastanawiam. Bo mi nie wejdzie i zaraz będzie, że faktycznie będę musiała mieć dwie te raje. <laughs> Ale dobra. Lepiej mieć niż nie mieć. Okej. Dobra, otworzę sklep, no bo oni tak tutaj sterczą biedni i nie wiedzą, co począć ze swoim życiem, no bo wszystko wyłożyli i im brakuje tu. Eee, sok jabłkowy też mamy do, dołożony, więc soczek był tu. Nie ma miejsca. No dobra, no to dam na górę, no. Okej. Mozzarelka chyba też była, tak jest, też jest dołożona, więc mozzarella idzie tu.
Mm, tu. Okej. Olej. Olej dołożony na maksa. Także też sobie schowamy. Ja tak, wiecie, jeszcze tak, no, nie ogarniam, co mam. <laughs> Nie ogarniam, co, gdzie co mam, ale troszkę czasu minie i będę ogarniać. Albo nie będę ogarniać, no bo w sumie to się to rozbuduje za chwilę, więc tak czy siak będzie ciekawie, to na pewno. Także nudzić się nie będziemy, mam nadzieję. Mam nadzieję, bo tu cały czas jest coś do roboty. Dobra. O, zmieści się? Nie zmieści się. No nie będę kolejnego brała, ja sobie to będę odkładać już tutaj. Karton na kartonie. Nie chcę też, że wiecie, całej rai zrobić jednego produktu. Znowu mleka? Rany bąbel. No to tutaj tak samo, no, położę tu. O. Później jak się rozbuduje yy, tutaj wszystko, to też będzie inaczej. Będzie miejsce, jeszcze więcej miejsca. Będzie super, jak będzie taki duży sklep, będzie jeju, jak ja się nie mogę doczekać, aż będzie tyle miejsca tutaj. Naprawdę się nie mogę doczekać. Okej, makaron, spaghetti, to chyba tu miałam ten spaghetti. Tak, to ja sobie to usunęłam. Dobra. Ja bym musiała kasę po jednej stronie mieć, powiem wam szczerze. Naprawdę. Dobra. No, ojejku. Sprzedają się rzeczy. Fajnie. Fajnie, cieszę się. Ojejku. Dobra. Jaja. Jaja tu. Eee, a ja tą licencję wykupiłam, nie? Zaczekajcie, czy ja nic... Nie? Chwila, chwila. Eee, tak, lecimy sobie do cennika. Okej. A, tak, bo ja sobie tą licencję wykupiłam, ale mamy tysiąc y, dolców. Chciałam powiedzieć znowu simoleonów. Ja nie wiem, taki głupi nawyk Simsów, wyobraźcie sobie, mam. Zarządzanie, licencje. Za tysiąc sto masło, płatki, kurczak, frytki francuskie, pizza, mieszanka. Czyli będę musiała chyba mieć zamrażarkę. Ach, wiecie co, wejdę sobie w rozwój i ja po prostu chyba kupię dodatkową przestrzeń. Chyba kupię dodatkową przestrzeń, bo yy, zaczyna mi, mi brakować po prostu miejsca. I teraz tak to wygląda. Czyli tutaj bym mogła mieć strefę lodówek. Wiecie co? Tak zrobię. Będzie tutaj strefa lodówek na razie. Przynajmniej będę miała w jednym miejscu obok siebie. Może nie powinnam tego teraz robić, kiedy oni robią zakupy, ale wolę sobie od razu to ogarnąć i mieć z głowy. Eee, tak, ta lodówka też stąd sobie pójdzie tu. Teraz taka podwójna by się przydała, najwyżej taką pojedynczą jeszcze dokupię, żeby tutaj ją wtrynić. Eee, tutaj, okej. No i też bym teraz, wiecie co, przestawiła sobie to. Kasę. Okej. I ona wejdzie sobie nie tu, No to tu niech będzie w takim razie. I tą też bym sobie przestawiła chyba. Chyba tu bym dała, myślę. Żeby nie była taka, wiecie. I z powrotem dałabym kasę w tym kierunku. Dobra, na razie sobie tutaj postawię. Kurde, trochę po chińsku. Chyba, że... Nie, no tak. Okej, no bo tu mamy ludzi, tu mamy ludzi, no to najwyżej na razie tak to będzie wyglądać. Ewentualnie, dobra, to jeszcze sobie tutaj wcisnę na razie. Nie, nie wcisnę sobie, okej. Myślałam, że sobie wcisnę, ale się nie da. Dobra, w porządku. No i tak, yy, będę musiała też zamrażarkę zakupić. A czy wy coś robicie? Okej. Dobra. <laughs> Czy wy coś robicie? Hmm? Tak czy nie? Tak czy nie? Okej, to też, to też. Okej, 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 okej. Niech tutaj działają chłopaki. Nie, może jeszcze jednego zatrudnię, ale nie wiem, jak to z zarobkami będzie wtedy. Czy się to ogarnie? Nie mam pieniędzy, okej. <laughs> Nie mam pieniędzy. E, tyle, że zakupów zrobiła. No, ale dobra. E, gdzie była e, taśma tu? Dobra. No, wiem, że nie znajdujecie rzeczy, no bo to wyszło. Dobra, zaświećmy im. Chlebuś. Okej, i tak, już lecę. Już lecę, pomogę, już pomogę. Oczywiście, że tak. O, i patrzcie, jaka ciemnica tutaj jest. Będzie trzeba to też zrobić. Dobra. Eee, chlebuś. Mm, dajmy światło. Trochę światła. Okej, tutaj mamy pełno. Pe, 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 pełno, pełno. Tak jest. Dobra. I lecimy z kolejnym. Okej, tutaj sobie doładuję. Bo wiecie, no oni też y, jakby tego nie odkładają, jak nie ma miejsca, ja sobie mogę byle gdzie odłożyć, no i to też jest plus, żebym ja ten towar y, trochę rozkładała im. Bo tak to, to im też jest ciężko i później sterczą. Tak bez sensu. A ja sobie to położę byle gdzie i jest git, nie? Gdzie ja sól dawałam? Tutaj. Muszą być takie same. To nie sól? A, tutaj. Tu. Dobra. Okej. Chemia. Lecimy. Tu, tu, tu. Pięknie. Wszystko od razu się wyłożyło. Rewelacja. Ryż. Okej. Też widzę, że no po prostu jak <laughs> nadążamy z wykładaniem, to też więcej zarabiamy. No niby wydajemy więcej, ale też zarobków mamy więcej. Dobra, a gdzie tu ryż jest? To jest mąka. Ja nie miałam ryżu. Dobra.
Nie kładłam tam ryżu ani razu? Mi się wydawało, że kładłam. Może nie kładłam, a może kładłam i zepsułam to w jakiś sposób. No pewnie tak. Eee... <laughs> Dobra. Sugar Pablo. Tu. Zacięłam się. Yy, zacięłam się. Dobra. Ej. <laughs> Nie, powiem wam, że jeszcze naprawdę, ja naprawdę... Spaghetti tu? A nie tu? To powinno być spaghetti. Spaghetti, no. Aha. Okej. A Pablo Sugar? Będzie zamiast spaghetti tego. <laughs> Okej. Już pomogę. O Jezu, jakie zakupy piękne. No ja nie wierzę. Genialnie, genialnie, powiem wam, genialnie. Pięknie to wygląda. Chwilkę jeszcze, jeszcze. No, nie spodziewałam się, że jeszcze. Dobre, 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 dobre. Okej, susum. Susum. Dołóżmy i lecimy tutaj na magazyn. I susu. Ja się nauczę, ja się nauczę kiedyś <laughs> tutaj. Ojejku. Clean dish. Clean dish. Mamy wyłożone. Także clean dish. Nie ma miejsca. Tak, nie ma miejsca. Okej, to sobie tutaj stanie. To sobie pójdzie clean dish. Okej. Chodźmy. Spaghetti dołożymy i zaniesiemy tu, przyzwoite jego miejsce. Oraz mamy chemię znowu tutaj. O, tu. Okej, no i oni niech mi tutaj ładnie dokładają. Dokładają i ja sobie zrobię listę zakupów na zajutrz, wiecie. Yy, zrobię sobie listę zakupów. Aha. Mi zaczyna rzeczy brakować znowu. A patrzcie, tu i tu, bez sensu. No ale okej. Dobra. Jeszcze raz to. O, proszę bardzo, jak tu znikają towary. Okej. O, spaghetti, spaghetti. Wszędzie spaghetti. Hmm. To chyba nie tak miało być. <laughs> Raz, dwa, raz, dwa, bo tego jest, um, jest miejsce na to. Okej, i tutaj raz, dwa, raz, dwa, niech będzie. Okej. I będzie tysiak do zapłaty. Także ja sobie um, zacznę kolejny dzień. Tak, zaczynam kolejny dzień. Jezu, chciałam otworzyć sklep, a przecież już jest noc. A już jest noc. Dobra. Ale chcę zacząć kolejny dzień, żeby właśnie tutaj sobie więcej yy, tych rzeczy dokupić i musimy iść tutaj do cennika. Lecimy do cennika. Yy, I gdzie? Tutaj jedenaście czterdzieści, jedenaście sześćdziesiąt. Nie, no dobrą mam cenę ogólnie tutaj, no to spoko, to ja to tak zostawiam. I na pewno będę chciała wejść tutaj na rynek, meble i oświetlenie sobie dokupić. Głośnik, o, głośnik też bym chciała. Oświetlenia może dwa.
Mm. No i zamrażarka na pewno. Zamrażarka, duża zamrażarka, cena pięćset pięćdziesiąt. No to wezmę tą dużą może. No. Tylko dwa koła. Kurde, a ja już zakupy robiłam. Nie mogę sobie tylko jednej rzeczy kupić? Na przykład o tego. Chyba, że nie duża zamrażarka, może na razie to taka średnia zamrażarka, chociaż jest tylko stówka, sto pięćdziesiąt różnicy. A dobra. W sumie i tak nie mam miejsca za bardzo, no to wypadałoby to ogarnąć. Eee, <clears throat> no i co? Ja tu niby miała zarobków. Dobra, zmniejszam wszystko na jeden. <laughs> Zmniejszam wszystko na jeden. Okej. Może zarobimy na to. Może się uda. Wyświetlenia dwa muszą być tysiąc czterysta. Dobra. Ale na razie... Aha, bo ja nie otworzyłam sklepu. Ja myślałam, że już sobie pracujemy. Już sobie pracujemy i można działać. Ale przecież ja tego nie ogarnęłam. Dobra, i to wraca na swoje miejsce. Tak, tutaj do kącika polecimy. O, tak żebym weszła, nie? O. Dobra. Ta lodówka w takim razie może iść tutaj koło kasy. Niech zachęca ich jeszcze do ewentualnego zakupu. O. Ta kasa by mogła iść teraz w takim razie gdzie? Tutaj jest... Hmm. No to jest taki niewygodny, niezręczny, dobra. No to niech tak będzie. A, no tak średnio to wygląda. Nie wiem. W ogóle mi to nie pasuje tutaj na razie nigdzie. Tak brzydko to, <laughs> brzydko to wygląda. Chyba że ja te lodówki sobie dam tu. Klientka czeka na pomoc, czy tam klient, okej, zaraz ci pomogę. Dobra. Okej. No bierz te jajca. Ty zaraz sobie weźmiesz. Aha, wziąłeś takie y, lewitujące, dobra, nieważne. Okej, i to sobie tu dam. Aha, no bo teraz nie mam jak. I tak będziesz na środku robił zakupy. No nie, no nie. No nie. Nie wcisnę się tu. No szybciej, ale wy jesteście powolni ludzie. Ale wy jesteście powolni. Kasa tak na środku, no nieźle. Dobra, zapłaciłeś? Okej. Ja sobie to przestawię na razie tu w takim razie. Na razie w takim razie. Nie wyglądać, nie wyglądać to dobrze. No ale niechaj tak będzie na razie. Tu będą kasy, tu lodówki. No, no trudno. No nie wygląda jakoś to super, ale ten, no ale jakoś, jakoś to jest. O, rzeczy się wyprzedają. Przyspieszymy. A ten drugi, typiarz? Nie no, też pracuje. Ten taki powolny. Dobra, przyspieszę go na maksa.
<laughs> Szybciej, szybciej, ruchy, ruchy. Ruchy, ruchy. No, przyjdzie ktoś do mnie? No, do kasy zapraszam, zapraszam. Ale żeś kupił, ojeju, ale dużo, no niesamowite. Do widzenia. No, zapraszam, zapraszam. O matko, jakie zakupy piękne, no. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, niech kupują. Dobra. Mhm. Kurde, znowu puste półki. Znowu puste półki. Ja nie wiem, jak to się dzieje, no. Ja nie wiem, jak to się dzieje. Raz, dwa, trzy. Nie mogę znaleźć sawion mydło. Prawda? Kurde. Dobra. Za chwilę zamówię towar. pięć osiemdziesiąt. Okej, dziękuję bardzo uprzejmie. Dobra, kasę zamykam. Kasę zamykam. I lecimy tablet. Pyk. Nie mam kasy już. Świetnie. Ajajaj. Najchętniej to by się ceny podniosły, nie? Ale ja się obawiam, że te ceny to mi w niczym nie pomogą. No. No nic, trzeba rozkładać towar i tyle. Tu widzę, że mamy. Tu jest git. Okej. Tutaj można dołożyć. Tu coś poleciało. Mhm. I to mamy tutaj. Okej. I lecimy sobie tu. I dalej. Olej. Olej jest pełny. Dobra. Spoko. Oleje mamy tu. Okej. Okay. Ale jest tego rozkładania. Strasznie. No dobrze, dobrze, dobrze. Bardzo dobrze. Gdzie to było? Ejku, znowu się zgubiłam. Chyba że ja znowu tutaj na chrama... Nie, tu jest, dobra. Okej. A gdzie jest lampa i głośnik? Aha, to jest głośnik. Także głośniczek możemy sobie może tu zamontujemy. Będziemy mieć muzykę. Zamrażarka. Ja pierniczę. O, tutaj najwyżej na razie. <laughs> O, ale wielka zamrażara. O kuźwa, tak na środku. Nie, no bez jaj. Na razie to tu postawię. W zasadzie to nie powinno tu stać, ale okej. Niech to będzie tutaj, bo będę chciała kolejną licencję sobie po prostu ogarnąć. Oświetlenie miało iść tutaj. O, pyk. Bo tu było ciemno jak, nie wiem. Dobra. Lecą. Ale zakupów robią, że się mieszczą na tych kasach samoobsługowych, to naprawdę. Okej, światło trzeba zaświecić. Okej, tu i tu. Nie wiem, czy mogę licencję zakupić? Chyba nie.
No, klikam was. <laughs> Klikam was szybciej. Ryż. Nie, nie no, wszystko jest dołożone ogólnie, widzę. No, pra- no wszystko. Wszystko, wszystko jest dobrze, jest dobrze. Mm. Czekapiki. Czekapiki. No i dojdą nam nowe płatki. Jak sobie wykupimy licencję, to nie jest czekapik. Tu u góry samej, dobra. Znowu to zrobiłam. Dobra, ściągnę tą etykietkę. Nie lubię tych wysokich półek, powiem wam. Nie lubię. No. Się ciężko tam e, nakłada to na samą górę. E, Okej. Tu jest dalej ciemno, nie? W tym magazynie. Tak, no, brakuje oświetlenia jeszcze. Brakuje, brakuje. Dobra, i chemia. Mhm. Mleko sześć sztuk nie mogę znaleźć. Naprawdę? Mleka nie ma? Skończyło się mleko? Niedobrze. Wieku bardzo niedobrze. No zaczekajcie, to mleko jest. Aha, tamtego nie ma. Aha, jest dziewiąta, więc i tak już nic nie zrobię. Hmm. Faktycznie się skończyło. To ja będę musiała zamówić. Nazajutrz. I jaja. Dobra. Kurde, ja nie wiem, ja może powinnam mieć jeszcze więcej tych pracowników. No teraz to się zastanawiam, kurczaczku pieczony. Bo widzicie, jak to idzie szybko. Szok po prostu. Już nie ogarniam. Yy, no. Wyprzedają się te rzeczy. I jak ja mam tutaj niby zarobić, jak <laughs> cały czas się wszystko wyprzedaje. Hmm. Nie wiem. Już mam ponad stan rzeczy do, do zamówienia. Leć, leć. Ruchy, ruchy, ruchy. Proszę mi to ogarnąć dzisiaj. <laughs> No, no co tak to się prezentuje? No są biało-żółte ściany na razie. No niestety tak to wygląda. Będzie lepiej. A tą muzykę, to co tutaj włączam, nie? Muzyka, odtwarzacz muzyki. Serio nic nie słyszę. Ja nic nie słyszę, ale mam nadzieję, że tam leci faktycznie.
Boże, dopiero jak mu, y, dzień się zacznie. A, bo ja muszę wejść na sklep, żeby usłyszeć. Okej. Czyli na magazynie to nie słychać. Dajmy tak, żeby nie było za głośno też. Nie no, super. Rewelacja. Dobra, kochani, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że sobie wykładamy ten towar i będzie wszystko w porządku i zaczniemy zarabiać na plus. Bo jak na razie zarabiam tylko na wykładanie towaru. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!